O, stream poszedł.
Zaraz wejdę. Tylko będę musiał... Nie wiem, ale u mnie wiecznie jest z tym jedzeniem problem.
Ja też idę teraz ich pooklepać.
No bierzcie kurki. No ja kurki rozmnożę, żeby potem było jedzonko. A ty kurko... Tam.
Ale ogólnie jak mówicie, że tu się ten jeden gościu kręcił, to on pójdzie chyba...
No tam mówili.
To on pójdzie chyba do odstrzału.
Mówili, że jakiś Ksawi się kręci w domku.
No właśnie, on, on chyba pójdzie do odstrzału, bo to taki mój znajomy z innego serwera, tylko że na nim został oskarżony właśnie o hakowanie. Gdzie on mówił, że nie, że nie. No ale teraz widzę, że coś może w tym być. I to jak stream chodzi?
Mm. Już odpalam, czekaj. Nie ma najgorzej, że muszę się logować na laptopie. Coś już ci mówię. Teraz co robisz?
Jestem niedaleko domu.
No dobrze, dobrze chodzi, ale dobrze chodzi, ale trochę są laksy.
Mhm. Czyli jednak problem z netem. O, tu się ktoś widzę buduje.
O nie, dobra, to jest spore lagi.
Jednak?
To są spore lagi. Z tym live'ikiem.
Halo?
No, jesteś, no.
Słychać mnie?
No.
No to.
Okej, dobra.
Czekajcie, w której, w którą stronę była wioska?
E, na pustynię w lewo. Znaczy za naszym domem centralnie. Cały czas idziesz prosto i masz.
On tak tam. Hmm.
O, tu się ktoś widzę buduje.
Oj, widzę, że to nie ma sensu. Widzę właśnie, że są lagi.
No, totalne lagi. Zapomniałem, że tą farmę. Muszę zrobić sobie przejście do farmy. Dobra.
Dobra, teraz zobaczymy, jak pójdzie na tych ustawieniach. No, kto mi tu się panoszy po domu? Myślałem.
No. No i pięknie.
Jeszcze laguje?
Zaraz już sprawdzam. Może teraz nie będzie. Już ci mówię. Yy, I teraz jesteś w menu Minecrafta, znaczy w ustawieniach tak jakby.
Nie. Nie, chodzę po domu. Czyli jednak laguje.
W live pokazuje, że jesteś w menu Minecrafta. Znaczy nie menu Minecrafta, tylko jak to? W menu ustawień po prostu.